Tu jest mapa. Przyjrzyjmy się tej mapie. Jest gorąco tutaj trochę, chłodno i zasłonię tutaj, zobaczę tą mapę. I dobra, idziemy. <clears throat> Nie mam już marchewek, się skończyły. Marchewki trzeba kupić już nowe. Nie mam już marchewek. Kupię później nowe. Nie mam już marchewek.
Willst du auch eine geben? Dann lass, dann lass einfach los. Gib, schieb sie durch und lass sie los. Bis, bis, warte bis, ja, da. Und loslassen. Gut. Noch, noch.
Ibisy zamknięte. To idziemy na... Idziemy na lewo. <clears throat> Idziemy się stronę le... Najpierw idziemy na lewo. Ale najpierw idziemy jeszcze tam. Cięcie. Pokażę jeszcze z, z, z prawej strony. <clears throat> Zanim ruszymy tam na lewo, to, to pokażę jeszcze z prawej strony.
Zobaczyć. Tutaj. <clears throat>
Da hinten noch.
Das ist links rum bei den Elefanten, links rum, so wie wir mit der Lisa auch gelaufen sind. Dass wir dann auf der Schattenseite sind nachher den
Aha, to tak to wygląda. Aha, już wiem, jak to wygląda. To są te właśnie.
Die Sonne.
Tam wychodzą sobie. Te surykatki. I oni sobie tam wychodzą.
Hast du ihn gesehen, ganz klein, ne?
Teraz wszystko rozumiem.
Die heute auch gut brauchen bei der.
Teraz wszystko jasne. Te surykatki sobie tam wychodzą. Stąd. Tam na kamień. Tam sobie mogą wychodzić. Teraz wszystko jasne.
Hast du gesehen, Schatz?
Nee, das war wirklich. Ja, war. Ja, wobei die Marlene
Ja, Moment, Schatz. Wir kommen da schon hin, keine Sorge.
Idziemy tak.
Ja, wer weiß, dass das stimmt. Wo müssen wir denn lang?
Zobaczmy. Teraz będzie można zobaczyć, bo nie za gorąco, bardziej teraz aktywne są niż ostatnio te zwierzęta. Boże. Nie chcę za bardzo.
Das ist ein Löffelhund mit so großen Ohren.
To są te lisy.
Guck mal.
Teraz bardziej aktywne niż ostatnio. <clears throat> Można je karmić chyba. Teraz są bardziej aktywne ze względu, że nie jest tak gorąco. Wtedy jak tu byłem, to spały sobie.
Mhm. Nochmal.
Teraz bardziej można zobaczyć.
Oh, hast du das gesehen, Tomte? Guck mal, da hat er was zu essen. Oh, so große Ohren. Sehen süß aus, ne?
Die haben ganz große Ohren.
Mhm.
Spłochliwy.
Da siehst du sie?
Teraz bardziej można zobaczyć. Teraz bardziej aktywny niż, niż ostatnio. Może uda się pokazać teraz większość.
Das zweite, das erste ist wohl ein Vogel, oder?